Witam. Pierwsza część I R L-a będzie trochę zacinać, ponieważ komputer znowego nie wyrabiał tysiąc osiemdziesiąt p. Zmieniliśmy potem na siedemset dwadzieścia p, więc druga część będzie płynna. Miłego oglądania, zostawcie suba.
Miłego.
Przywitaj się z widzami.
Witam widzowie, witam widzów.
Sprawdzimy, czy jest live.
Kibole Legii Warszawa i Polonii Warszawa wiedzą, że za Widzewem jesteś, szykuj się na wpierdol ok ok.
Ta, na pewno. Pierdol, to ty możesz obskoczyć zaraz. Jak cię kurwo znajdę.
Serio?
No bo to jest kurwa mnie ten typ.
No, dostaniesz pier...
Dawid Rzeźnik!
Po...
Pokémon! Dawid Jasper? Cześć Dawid. Co tam u was?
Jedź, lecimy na fejma.
Dobra, trzymajcie się. Ale osiemnaście dopiero puszczają.
Ale jedziemy sobie.
Cześć Dawid.
Całuję rączki. Ile za zdjęcie?
pięć złotych.
No to dawaj dychę.
O, no to może być. Dla grupowych.
Dara.
Kotek zrobi zdjęcia.
Grubo.
Ja, no to daj, daj. Eee, teraz...
Dawid, walczy dzisiaj czy nie?
Czekaj.
Chwilę.
Co jest, ziomuś?
Co jest?
O kurwa, aparat się zjebał, ty nie wierzę.
Gdzie się zjebał?
Brak miejsca na iPhone'ie, brak miejsca już.
Brak miejsca.
Kurwa.
To co zrobimy?
Czekaj, masz telefon?
No dajcie swój telefon, nie?
Daj ty telefon. Kurwa, Dawid, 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 sorry Dawid, sorry Dawid, sorry Dawid.
Nic się nie stało, nic się nie stało. To wina tego telefonu szybkiego z Biedronki, kurwa.
Dawaj jeszcze raz. No tak, kurwa, zjebany, lepszy Redmi,
Dobra.
Z Biedronki.
kurwa, a nie tam telefon, kurwa, z Biedronki.
Dobra, macie.
Dobra, dzięki.
Masz chujowy telefon z Biedronki. Wymień sobie za mnie go.
Dzięki, Dawid. Cześć, Dawid. Trzymaj się.
Pa, trzymaj się.
Ile już zarobiłeś kosiory?
Dychę, dychę, pięć złotych i dwa złote. A na koncie mam, na koncie pięć złotych i dychę i, i, i złotówkę.
No to pięćdziesiąt procent dla mnie.
No, tak, z Urela to na pewno dla ciebie, bo razem robimy Urela, to dla ciebie też się coś dostanie.
No tak. No za zdjęcia pięćdziesiąt procent, nie?
No trochę za dużo lecisz, kurwa, że pięćdziesiąt procent.
No co kurwa?
Za dużo, kurwa, pięćdziesiąt procent to kurwa połowa tego, co ja mam ci dać, to bym, to bym
To co?
no, z niczym.
Aha, czyli... Czyli tak traktujesz swojego kolegę, tak?
Nie traktuję cię, kurwa, traktuję cię, traktuję cię, nie, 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 mylisz się, traktuję cię, traktuję cię z szacunkiem.
Traktujesz mnie... Traktujesz mnie jak śmiecia. Tak?
Z szacunkiem cię traktuję.
Nie.
Tak.
Dlaczego mnie wczoraj wyzywałeś w nocy o trzeciej?
Ja cię wysyłałem.
Tak? To ci ja przeczytam, co mi kurwa napisałeś, taki jesteś. Napisałeś tak, już ci mówię.
Wypierdalaj kurwa osobę niepełnosprawną.
To nie ja, to nie ja, to się potrzyma.
Nie. Pewno.
Ktoś ma tą samą nazwę, co ja mam na...
No, no, no.
Ja go zbanowałem, on na moją nazwę, miałem go w znajomych, czy tych zaprosić i, i po prostu na to tak.
No.
A to nie byłem, to nie byłem ja.
Pierdolisz. Czekaj na aplikacji. Bo nie widzę.
Kurwa, po chuj. Ale to nie ja.
No a to czas... Nie, to kurwa byłeś ty, dzwoniłeś mi o trzeciej w nocy, jakąś jakąś kurwa pomoc. Ja powiedziałem, że nie, bo śpię. I mi, to, i mi tak napisałeś, nie pierdol.
No to nie wiem, ja, ja nie, nie możliwe, żebym ci pisał sam takiego, taką wiadomość, bo ja spałem o tej godzinie.
No, na pewno.
No spałem, no kurwa, po chuj mam ci kłamać.
Nie wiem po co, ale ty często kłamiesz.
Ale teraz nie. Ile?
No.
Wstałem, o, wstałem.
Ale o której poszedłeś spać?
No chyba pierwsza trzydzieści pięć.
Nie pierdol, bo o trzeciej do mnie dzwoniłeś, kurwa, to jak od pierwszej mogłeś pójść?
Nie dzwoniłem do ciebie.
Kurwa, dzwoniłeś.
Nie dzwoniłem do ciebie, ale nie pisałem ci takich rzeczy na, na Discordzie.
No, na pewno. Taki właśnie kurwa jesteś.
Jaki kurwa jestem?
No taki właśnie.
Kurwa, będzie chuja nie robił, jak ten guzo ci robi w chuja.
Nie krzycz.
Bo ci guzo w chuja robi, a ty kurwa jesteś taki kurwa, nie wkurwiasz się.
Nie krzycz, nie krzycz. Proszę cię, nie krzycz. Ty mnie.
Bo dostanie się bana.
Ty wyglądasz jak pasztet w tych dresach, piszą ludzie.
Patrzę to ich matki. Patrzę to wasze matki.
Ulani napisał, że już idzie nas szukać. Z maczetą idzie już.
Nie zdaję, spróbuj szczęścia. Ulani, Ulani.
<laughs>
Tak. Cześć Dawid. Ulani chce z maczetą tutaj przyjść. Ja tu przyjdzie z maczetą, bo sobie to napisał na takim, że na to będzie z maczetą, kurwa. Z maczetą. Jak nie przyjdzie z maczetą, policja, jak tylko policja nie przyjdzie. Bo, bo z maczetą przyjdzie. Bo ciekawe, czy Ulani przyjdzie. Ja nie bym chciał z nim pogadać sobie, co pierdala ze sceny.
Wiesz on.
O kurwa, bym się z nim pogadał, ale to na pięści. Ale to na pięści byśmy sobie pogadali.
Co jak on by ci najebał?
Nie najebałby mi człowiek, ja bym go skopał psa. Ja bym ja psa skopał, kurwa.
Ulaniego?
Tak, Ulaniego, co ty kurwa myślisz, on jest taki gruby? On nie waży tak dużo.
No. No jak nie, jak z dwieście kilo waży minimum.
Nie, bez przesady, nie dwieście kilo, bez... Co ty robisz?
Co?
Tak.
Nie robię tak.
Robiłeś, robiłeś.
Kiedy?
Teraz.
Jak?
Tak zrobiłeś.
Nie?
Tak zrobiłeś. Ty.
Nie robię, nie robię tak.
Na serio zrobiłeś to. Przysięgam ci. Jeszcze się na ciebie patrzyłem.
Niemożliwe, ja tak nie robię.
Ale bezalkoholowe piję.
Z?
Nie.
Co?
Nie, ty, kurwa, ja nie mogę, bo ja leki psychotropowe biorę i leki na serce, ja nie mogę pić alkoholu. Ja ci ile razy ci to mogę tłumaczyć? Mówię ci już kilkukrotnie, że biorę leki psychotropowe i leki na serce i nie mogę pić alkoholu z alkoholem, piwa żadnego, tylko pić same bezalkoholowe.
Aha.
Bo mogę padaczki dostać, mogę dostać padaczki, padaczki mogę dostać i, i po prostu przez to zobaczyć, co się stanie ze mną.
Same... No.
Mogę dostać padaczki, upadnę i stracę przytomność, albo umrę na miejscu.
Dobrze ci, dobrze ci, dobrze ci, dobrze ci. E, e, e.
Zamknij mordę.
Kurwa, już. A jak, a jak, a jak ktoś umrze, to się kurwa tak cieszysz właśnie.
Bo ci wyjebę zaraz. Nie, nie cieszę się.
Jak nie? A co jak się stało, jak babcia Tuszola umarła, pamiętasz?
Co?
Dlaczego oni tutaj chcą mieć Dzinold i Bandura nic do czynienia?
Nie wiem.
No bo jak babcia Tuszola umarła, to powiedziałeś dobrze i dobrze i dobrze jej.
Dobrze jej.
Aha. A co jak twój tata umrze i też tak będą mówić?
To im wyjebę.
No. Dawid, nie wolno tak mówić.
I nie będziesz mnie pouczał, co mówić, co nie.
No masz sobie, możesz sobie mówić, ale nie drzyj tej mordy na całą okolicę.
Patrz, piszą na czacie.
No to niech se piszą.
Powiedz kotkowi, żeby włączył te donaty.
O.
Dobry? Ej, przycisz to, przycisz to! Przycisz to!
Nie mogę.
Możesz to wyciszyć! Wyłącz te wiadomości głosowe lepiej.
Hej Pokémon. dziesięć złotych. Kocham cię, Guzo.
Dziękujemy za donata od hejtera. Dziękujemy za donata od hejtera.
Ale wiesz, że Ulani już jedzie podobno.
Niech sobie jedzie, kurwa. Ja strzelam na niego gęstym oczem, kurwa, sikam na niego gęstym oczem. Jak mi, kurwa, dotknie tylko paluszkiem, to pójdzie się do więzienia. Mam jego dane, mam jego adres. Założę mu sprawę w sądzie i pójdzie się do więzienia. Za niepełnosprawnej. I będzie karany. Ja pójdę do policji, powiem, że tu przyjdzie, przyjeżdża z maczetą, przyjeżdża z maczetą i taki jeden, tu jest poszukiwany zabójcy, że ja powiem mu, że, że go.
<laughs> Nie, nie mów mi. Nie mów. Że co?
Się wyłożali.
Aha. No, no serio, ty się go nie boisz? Tak zero? Nic?
Nie boję się, co ty kurwa, bo on mnie straszy tylko, on mnie tylko kurwa straszy. Nic innego kurwa nie umie mówić, tylko straszenie mnie.
Tylko.
Tylko mnie straszy, skurwysyn jebany. Z Discorda to jest komar, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. Widzisz kotka komara, jak mu dupa świeci, pierdolnij go gazetą, daleko nie poleci.
Jeśli mówiłem coś o darciu mordy.
Nie do mordy.
No jak nie drzesz?
Nie popisuj się przed policjantką i policjantem.
Nie, bo ty drzesz mordę.
Nie drę mordy. Nie mam mordy, tylko buzię po pierwsze, a to trzeba to palnąć ze słowami.
Drzesz. Wiesz, mordę to ma miśka robi to.
Zamknij mordę. Jest kurwi za drugie, pojadę do domu.
Nie pojedziesz.
Pojadę. Założymy się.
Nie pojedziesz.
A co, będziemy się kurwa?
A założymy się, że pojedziesz?
O ile?
O tysiąc złotych.
Chyba się pojebało, tysiąc.
No to co? Boisz się, że przegrasz?
Nie boję się.
No skąd?
Nie są? Wyłącz to!
Nie mogę!
Tak, jadłem gówno, ale spermę piłem jedno.
Serio jadłeś?
Hej Pokémon.
Nie!
dziesięć złotych.
No jak?
Przestań!
No to co niby?
Nie gwałć Guzo, bo mi
Co sobie bierzesz?
Ja sobie biorę energetyka.
No, możesz?
Mogę.
Mamy małego.
Małego, no wiem, małego sobie biorę. Nie idziemy?
Nie idziemy na stadion.
Ja idę.
Po co?
No ja już chodzę.
No jak?
Normalnie, po ludzku.
Kurwa, nie wchodzimy nigdzie.
A tam mogę pogłaszczać tu? Biorka mogę pogłaszczać? Biorka.
Dobra.
Lepiej było przejść na kika. Na kiku nie ma być problemów.
Ale ja mam z internetem problemy, a nie...
Wójcik Szczerbata chujoza, pomawiacz, dzieciolub i rasista, który znęca się nad psem i jego własnym ojcem tatkiem niejadkiem z pleśnią na języku.
Weź spierdalaj, typie.
Sensene i powięk.
Coś mu powiem. Weź się spierdalaj, typie, bo ci matkę za tego donata śmieciu.
Tu Ulani pod Pałacem Kultury czeka podobno.
Jest spierdala.
O, masz, no, no. I weź powiększ.
Powiedz mu, że Ctrl plus S daje ci full screena.
Ostatnia scena. O, dobra. Elegancko. I przełącz teraz na scenę live. Dobra, dzięki. Co o tym sądzisz, że Boxdel jest pedofilem? Jest pytanie.
Nie będę się na ten temat wypowiadał. Bo nie jestem pod...
Ewidentnie ja wiem, z czym jest problem. Problem jest z laptopem chyba ziomka, że tak loguje. Bo innego rozwiązania chyba nie widzę. To jest chyba problem z tym.
A co ma laptop wspólnego z twoim internetem? Nic nie ma wspólnego.
Bo ja przesyłam obraz z telefonu na serwer, a z serwera na kolegi komputer i kolega to mi streamuje.
No to powiedz mu, żeby ogarnął ten internet.
A to komputer mu kurwa chyba tnie.
No to nie zadzwoń do niego, nie wiem, powiedz mu, żeby to kurwa ogarnął.
To ja wiesz, że tu jest, wiesz, o czym my w ogóle stoimy?
Co?
Wiesz, co jest za tobą?
Co?
Co tam pisze, czy widzisz?
Nie.
To jest dom pogrzebowy.
To nie jest dom pogrzebowy.
No jak nie, jak pisze, dom pogrzebowy, usługi całodobowe.
Serio?
No, no.
Tutaj? Czy, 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 czy na ten numer patrzyłeś?
No tutaj.
O kurwa. O kurwa, ale nie, nie, nie próbuj mnie wkurwić. Nie próbuj wkurwa kupić, kupić tekstów twoich. Bo je wkurwi zaraz.
Już, już go można było tym zabrać?
Guza mamę. Tam bym mógł zabrać.
Ja.
Do domu pogrzebowego. Oni by coś tam zajęli, skromowaliby ciało i by, i by mi mogli, nie musiałbym chować je.
No, nie ma lagów. Chyba git jest. Ej, chodź zapytamy, czy możemy kogoś pochować w wolierze.
Nie. Pojebało cię.
Czemu?
Pojebało cię.
Gdzie ty idziesz?
Rzuć to.
Wyrzucić? Chodź, wyrzucić gdzieś w koszu, chodź.
Nie tutaj.
Chodź.
Nie tutaj.
Chodź, baranie.
Nie jestem baranem, bałem się słabym.
To pacanie.
Zamknij mordę.
Ej.
Ci kurwa wyjebę zaraz.
Gdzie idziesz? Chodź. E, gdzie tą puszkę? Nie, nie, nie.
Już.
Wyciągaj to.
Ogarnij się.
Wyciągnij tą puszkę.
Nie, już, chodź.
Nie, wyciągnij ją.
Chodź.
Dwa.
Masz? Do kosza wyrzucimy.
A ty jesteś kurwa uczciwy chuj!
A ty jest...
Uczciwy chuj jesteś kurwa!
A ty jesteś pazerny.
Pazerny to twój dziadek był.
Jutro inaczej to ogarniemy.
No i to ogarnij to kurwa.
Ty, gdzie my, ty, a gdzie my idziemy w ogóle, wiesz?
Nie, na Stadion Narodowy.
Ty, a w stadion to w drugą stronę się idzie, baranie.
No to ty to wyrzucisz tylko.
No i wyrzuciłeś. Tak trudno było?
Nie było trudno.
To po chuj kurwa rzucasz gdzie popadnie.
A co się interesujesz moim tym, co robię? Chuj się interesujesz, ty jesteś dobry licz na siebie, twoje szczęście i nie siebie.
Bo się nie śmieci. Wiesz... A wiesz ile kosztuje tego? Wiesz ile kosztuje mandat? pięćset złotych za śmiecenie w miejscu publicznym. No już płacił z tatem.
Nie będę płacił.
No jak nie?
Bo jestem osobą niepełnosprawną, nie mają prawa mi wypić mandatu.
Mają, mają.
Nie mają prawa to są.
To, że osoba niepełnosprawna, to nie znaczy, że niepełnosprytna.
Ale kurwa, powiedziałeś teraz mi dogryzłeś, kurwa.
No.
Ale mi dogryzłeś teraz, kurwa.
No.
<laughs> By mi pocisnąłeś, kurwa. Ty, czekaj.
No.
Podobny do Ulaniego auta.
Co?
Da, Ulaniego auto.
U niego.
Da. Po, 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 po tym po, poznaję.
U niego.
Tak, bo po tym poznaję. To samo, to samo, to samo. To mi przyjechałem za F M A. To samo auto. Gdzieś stoi. To jest jego auto.
To jest u niego.
Tak.
To gdzieś to musi być.
Gdzieś tu musi być chyba.
To jest spierdalamy. I tam stoi chyba, patrz, widzisz? Ten w czarnym. Widzisz?
Co?
Ten w czarnym chyba to ulani. Widzisz?
Nie, to niemożliwe, żeby to on.
Nie był, to nie jest on?
Epidemią wirusa zombie.
Co ty odpierdalasz?
Chciałem tutaj przejść sobie.
Aha. To jest tak przejść po prostu.
Tak.
A.
Ojej.
Widzowie piszą, żebyśmy poszli do seks shopa i ci jakąś zabawkę wybrali. Do zabawy z miśką.
Pojebało cię?
Co?
Nie idziemy do żadnego seks shopu.
Czemu?
Nie idziemy.
Boże. Byś sobie coś wybrał, nie wstydź się. się.
Nie będę nic wybierał.
No czemu?
Bo nie, po prostu.
Jak w ogóle jest z lagami? Są lagi czy nie?
Ale słodziutki. Siema Dawid. Słodziutki dog. Cześć dogu. Dawid. Siema. Siema.
No teraz może będzie lepiej, zobaczymy.
dwudziestego drugiego. Bilet dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych, sto złotych.
Gdzie ty to widzisz?
No tu piszę. osiemdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych, sto złotych.
Aha. No to są pule biletów.
No ja tu pieniędzy nie masz, a tutaj co jest?
Tutaj to nic, to nie,
Co
Eee.
to nic, to nic, to nic.
jest? Chuju jebana!
To nie ja, to nie moje, to nie moje, to kolegi.
Chuju jebana! Kolegi?
Tak, to jego się pytaj.
Kogo?
No tego w czarnym, tego w czarnym, to jego wszystko jest.
To jest twoja haj, hajs na jego telefonie?
Nie, to jego. To, to jest twój hajs, kurwa.
No to daj mu. Pokaż, pokaż.
To jest twój hajs, kazałeś mi przechować.
No to daj mu.
Nie.
Słowo! Słowo! Brawo! Te jak guzo, bezemny bandyta. Te jak guzo, dziewczynki dotyka. Guza mama już tutaj nie mieszka, ona poszła sobie gdzieś. Kurwa, drugie tu przyjeżdżają i mi patrzą się na mnie, jak te kurwa pizdy jebane. Ulani miał takie coś, że mógł te donaty wyciszyć, jak ktoś puszczał windy na donatach i wyciszył te donata.
No i... A ja nie będę wyciszał donate'ów, bo szanuję widzów.
Tak, szanuję hejterów, którzy mnie obrażają.
No ale wysłali pieniądze.
Ale tu nie chodzi o pieniądze, chodzi o zasady, człowieku. Tu chodzi o honor i zasady. Chodzi o to, żeby za każdym razem, jak oni wysyłają wulgarnego donata, to masz prawo go przełączyć. Rozumiesz, o co chodzi?
Kurwa, nawet mnie nie wkurwiaj.
Co robić?
Nie wkurwiaj mnie.
Ty mnie wkurwiaj.
Bo cię...
Daj mi ten bilet, żeby pójdę sam na do Stadionu Narodowy.
Tak? No to ci daję i sobie idź. Żeby, żebyś trafił, żebyś trafił na stadion.
Trafię.
Trafisz?
Tak.
Tak?
Żartuję.
Tak? I kurteczkę też ci dać? Zimno ci? Kurteczkę chcesz?
Nie, nie trzeba.
Nie trzeba? Może do jakiegoś dentysty pójdziemy, cię zapiszemy.
Dobra, zamknij ryj.
No co?
Przepraszam za moje słowicie. Siema!
<laughs>
Kurwa, nawet na ulicy się spotykają.
Wszędzie cię spotykają, ty.
Kurwa,
Skurwysyny, skurwysyny spokoju nie dają, nie?
no nie dają, nie dają.
Wszędzie tego bezzębnego bandytę spotkać, zobaczę.
Zamknij ryj już tym bandytom zęby.
Ja pierdolę, no. Nic nie można powiedzieć?
Można, tylko nie obraźliwe teksty na mnie.
A to nie jest obraźliwe.
To jest obraźliwe, abyś chciał wiedzieć.
Sam to kiedyś, sam to kiedyś śpiewałeś.
Ale już nie śpiewam.
No ale śpiewałeś i się cieszyłeś z tego.
Ale teraz już mnie do śmiechu.
Tędy.
Dzień dobry, pani policjantko. Jak tam służba? Jak tam służba? A wie pani, czy pani dostała, dostała pani Nagrodę Nobla za najładniejszą twarz na całej komendzie? Jest pani, wszystkie te kobiety na komendzie są brzydkie. Pani jest najładniejsza z tych najładniejszych.
To taki, taki szarmancki jesteś, nie?
No.
Muszę sobie z panią zdjęcie zrobić.
Co?
Muszę sobie z policjantem zdjęcie zrobić.
No przesady, to coś tam sobie sobie zdjęcie robi.
Czemu?
Stawiłbym na Instagrama, to by mi jaja urwała.
<laughs>
Jaja by mi urwała. Zostawię zdjęcie, kurwa, na Instagrama z nią. To wolałbym, wolałbym nie, wolałbym nie.
Wolałbyś nie, tak?
Wolałbym, żeby nie, nie miał urwanych jaj.
No nie wiem. Czekaj, może pójdziemy...
I skręconego karku.
Nie idziemy na stadion. No daj tędy pójdziemy. Dawaj tędy, prosto pójdziemy. A ty tam masz gadane? Nieźle, nieźle masz gadane.
No.
I ty jeszcze baby...
Nieźle mam sobie gadane, nawet do policjantki zagadałem teraz, że, że wszystkie te brzydkie dziewczyny na komendzie są brzydkie, a ona jest najładniejsza z tych najładniejszych, widzowie. Policjantce też powiedziałem.
I ty żadnej kobiety jeszcze nie masz?
Miałem Tamarę. I, i Tamarę zerwałem.
Tamara szmata jebana.
I, a w ogóle nie ma Tamarę, bo to jest dziwka.
Tak?
Ta. To jest jebana szmata, która zgodzić Guzo na jego pieniądze tylko. Guzo leci na niego pieniądze, na Guza pieniądze. Na pewno, bo na moje też leciała, moje też leciała.
O, patrz, jakie głowy. Ej, patrz, ej, patrz, chodź, chodź. Patrz, weź sobie ten manekin, będziesz sobie dymał. Co ty na to? Będziesz sobie dymał taki.
Pum, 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 pum. <laughs>
E, e, już. Bo zruszysz mi kamerę, to mam dobrze ustawioną. E, e. Powiem dla pana Ryszarda, jak się zachowujesz.
No dobra, dobra, żartuję, ja tylko tak żartuję, żartuję sobie.
Tego. Tego menela, menela, menela. <laughs> To może sobie choć jakiegoś ciucha kupimy.
No dobry pomysł.
No jakiegoś ciucha sobie, co ty na to? Ty sobie wybierzesz choć.
Chcesz czapkę?
Ja mam.
Dzień dobry.
Dobry?
Yy, możemy się rozejrzeć?
Jaki jest?
Uh, we can uh, look, look, uh, we're gonna buy something, we're gonna buy something.
Nie wiem.
You speak English? What kind, what language you speak?
Nie, nie, nie rozumiem.
Dobra, nieważne.
Dobra, to idziemy.
Co powiesz na ten temat?
Jebać ją. Kurwa, nawet nie widzę, umiem po angielsku.
To słabo, nie?
Słaba dziwka nawet po angielsku nie umie, nie rozumie nic. Co się do dziwki mówi.
<laughs> Jesteś, kurwa. Gdzie ty idziesz? Nie idź tam. To metro jest, kurwa, chodź tu.
Ale chcę zobaczyć to metro.
Nie byłeś nigdy w metrze?
Nie byłem.
Możemy zdjęcie.
Pięć złotych.
pięć złotych.
Tak.
Blikie.
Blikiem.
Może być?
Może. Dawid. Fotografka?
Prawie.
Prawie.
Wiecie, gdzie jest jakaś żabka albo monopolowy? Ciężko.
Monopolowy.
Na pewno. Jakiś numer bym potrzebował.
Monopolowy albo żabka?
Siemano!
Kurwa, no tam była żabka, tam, tam w tym kierunku jakby to był.
Ty, ja poprowadziłbyś mnie dziś kawałek chociaż?
Nie masz telefonu?
Nie, musisz iść cały czas prosto, cały czas prosto.
Tędy pasami?
Tak, po lewej stronie cały czas.
Dobra, idzie dalej.
Ty, Jaspero, walimy,
Po lewej.
Po lewej i później
kurwa, co to?
O matko.
Czekaj, bo
po, po, po,
Złoty pięć złotych blikiem.
to moi koledzy, to jest Bartek.
Jasper, walniem kurwa zdjęcie.
Siema.
Czekaj, rozmawiamy.
Siemka.
Się zebrało ich teraz.
Jasper, walniem zdjęcie.